Ech, wiecie co? Fajnie się uciekało z tych lekcji, co nie? No. Może byśmy sobie kupili jakieś piwko. No, tylko kto tu wygląda najstarszy? Jakiś... Mm, kurde. Mi się wydaje, że ona wygląda jak najstarsza. No, mi też. <clears throat> No dobra. Dobra, to ja pójdę kupić piwo. <clears throat> Dzień dobry, chciałabym kupić piwo. Nie sprzedajemy nieletnim. No ale ja chcę piwo. Patrz, nie wyglądam ci na starą. Patrz, nawet ci dupę wypnę, o. Dobra, masz piwo, kup sobie tam, na regałach jest. Dobra, to ja wezmę to. To macie. Y. Dobra, wezmę piwa więcej, czekajcie. O. Dobra. Biorę to. Ej, mam piwo, mam piwo. O, super. Piwo. Pi- <coughs> O, ale się nawalimy. O, tak. Mm, piwsko. O. Mm. O tak. O, ale piwsko. Ojej. O. Jezu, no. Ale się nawaliliśmy. Y, więcej piwa. Piwo. Mm. Wiecie co? Mi się troszkę sikać chce przez te piwo, to ja zaraz wrócę. Może mają w tym sklepie jakiś kibel. No, dzień, dzień dobry, ma pan jakąś toaletę tutaj? No tam w tym, za, za ladą, tam dalej trochę jest. Aha, dobra, dziękuję. O, więcej piwa napiję się. <coughs> O, dobra. Przeczołgał się jeszcze jakoś. Ech. No, mi też w sumie chce się sikać, to też pójdę, wiecie co? No, ja też. Zostańcie tu, e, pijcie sobie, a my pójdziemy. Ojeju, drzwi się zepsuły, ale nie odnosimy kosztów za to, co nie. O hej, ty też sikasz? Dobra, no jeszcze tam idzie ona. To się wysikamy we trójkę. O, proszę. Dobra. Lecę. Ojej. Oj. Co się stało?
Dobra. Co to? To nie wygląda jak kibel. E, no, co nie? No kurde, ja nie wiem, co to jest. Ja chcę piwa więcej. O, piwo więcej. Mm. Tymczasem na górze. Ugh. O Jezu, a co jakby ten nauczyciel nas przyłapał? Nie no, co tam tu nawet nie wiem. Tymczasem nauczyciel. Dobra, gdzie ci uczniowie? Gdzie my powinni być na lekcjach? Co tu robi kasa sama... Tak, kasa... To jest kasa samoobsługowa, no. Co wy tu robicie? Tak nie powinno być. Jedynka, nagana. W ogóle nie zdajesz. Won z tej szkoły, wywalamy cię. No ciebie też w ogóle. Nieodpowiedni jesteście. Utopię was tam. Y. To wasza kara za bycie pijanym poza szkołą. Co tu tyle piwa? Czy to pan im sprzedał te piwo? Wiesz, że się zastanawiam, co ty robisz następnym razem, ty pijaku, ty. Jak masz w ogóle... Jak możesz takie rzeczy sprzedawać dzieciom, ty? Lecz się, ty chory człowieku, ty. No. Gdzie te dzieciaki? Weź to. Ja po dzieci idę, kurde. Jeszcze mi rodzice będą krzyczeć, że co w ogóle ma być? Jak ja te dzieci wychowuję w tej szkole. Jezu, dobra, uznajmy, że się przytepał. Co wy tu robicie? Nie, wy, wywala was ze szkoły. Koniec, koniec wszystkiego dobrego. Koniec lekcji na dzisiaj, elo.